Witam wszystkich w grudniu. Wybrałem się w teren troszkę pochodzić za łośkami, namierzyć się, gdzie one się kręcą. No i szedłem sobie tutaj do tych balotów. I tak stanąłem. Kurde, mówię, jakaś kość jakby, parostek. No i mamy jakiegoś starego parostka. Z kawałkiem możdżenia odłamany. Czyli od czaszki odłamany. Jakiś staruszek. A tak myślałem, jakby tu troszkę śniegu jest, jakby tu trafił parostka, czy by znalazł. No i się okazuje, że da radę. No, także coś tam jest. Jakaś mała zdobycz. Lecimy dalej.